Panie prezesie, Zakład Wodociągów i Kanalizacji w Żarowie realizuje kolejną nową inwestycję. Proszę powiedzieć, co to za inwestycja?
Proszę Państwa, znajdujemy się w tej chwili na budowie magistrali wodociągowej, która ma połączyć wioski Marcinowiczki i Kruków. To jest rurociąg o średnicy 160 mm i długości około 1800 metrów. Jego zadaniem głównym jest zaopatrzenie 12 wsi w gminie Żarów, zapewnienie im drugostronnego zasilania, tak aby zapewnić większą pewność zasilania i dać. Rurociąg jest finansowany z środków Zakładu Wodociągów i Kanalizacji. Jego projekt został wykonany w 2007 roku przez gminę Żarów. No niestety z uwagi na brak środków w gminie ta część zadania, w ramach którego był ten rurociąg projektowany, a było to zadanie dostarczenia wody do Marcinowiczek z Imbramowic, ta część rurociągu nie została wykonana z uwagi na brak środków. Dlatego wodociągi z uwagi na potrzebę, jaka jest, żeby zapewnić lepsze zasilanie i drugostronne zasilanie tych rejonów, jest to jednak 12 wsi na terenie gminy, zdecydowały się w tym roku z własnych środków inwestycyjnych wykonać to zadanie inwestycyjne. W tej chwili jesteśmy już prawie na końcówce, gdyż zostało wykonane jakieś 1300 metrów, zostało jeszcze około 500 metrów tego rurociągu. Jeżeli warunki zimowe pozwolą, to prawdopodobnie w tym roku zostanie zadanie zakończone i oddane do eksploatacji.
A jakie plany na przyszłość? Czy ZWIK myśli o kolejnej nowej inwestycji?
No, ZWIK cały czas musi planować inwestycje, ponieważ są takie potrzeby. Przede wszystkim związane z rozbudową infrastruktury na terenie gminy Żarów. No nie? Potrzeby w tym zakresie są bardzo duże i w tej chwili od następnych lat będziemy się nastawiać raczej właśnie na budowę tej infrastruktury, która pozwoli na rozwój budownictwa mieszkaniowego. Gdyż takie potrzeby są na terenie gminy bardzo duże w tej chwili. Jest bardzo dużo terenów przekształconych pod tereny budowlane i jest bardzo dużo warunków technicznych wydanych już na budowę budynków na różnych terenach na terenie gminy.